Dobrze, możemy zaczynać. Buongiorno! Nie, tak nie zaczynamy. Tak ewidentnie nie zaczynamy. Buongiorno! Grazzie ragazzi, forza Ferrari, mamma mia, tutti frutti! Grande macchina, beat lasagna! Tak przywitałbym się, gdybym był Sebastianem Vettelem, tym włoskim Niemcem jeżdżącym w Ferrari. Ale to ja, wasz glutenowy chłopiec. Pamiętacie, jak jakiś czas temu wszyscy robili filmiki o kawie? Jakiś czas temu, dwa lata temu, o tym cudownie pachnącym napoju, o wielu magicznych właściwościach? No to przed wami przepis na pizzę. Ale nie byle jaką pizzę. Pizzę napolitanę, pizzę margheritę, do której wykorzystamy tylko włoskie przepisy. Tylko włoskie składniki, kupione w polskich sklepach z zagranicznym kapitałem, które pochodzą nie mam pojęcia skąd. Mówię o składnikach, kapitał też nie wiem skąd pochodzi. Ale przepis ten będzie na pizzę tak pyszną, niczym letni romans w Weronie, ale nie ten taki patologiczny z rodzinnymi jakimiś wariacjami, z jakimś dźganiem i piciem trucizny, tylko takim wiecie. Wiecie. Nie, nie wiecie? Chyba też nie wiem. Sorry. Pizzę będącą fundamentem włoskiej społeczności. Pizza, która dla Włochów jest tym, czym dla nas jest narzekanie, cebula i onanizm smutkiem. Tak więc dzisiaj po włosku leniwie wykorzystam nie swój przepis, a przepis znaleziony w internecie. Skorzystamy dzisiaj z przepisu, który znajdziecie na stronie rozkoszny kropka p l. Przepis, który przysłała mi moja znajoma Zofia. W przepisie tym wykorzystamy mąkę, naszego przyjaciela glutenowego świata. Mąka, która jest fundamentem... Fundamentem jest po prostu. Mąkę najlepiej zero zero. Z racji tego, że mąka zero zero jest jak Uber w sobotni deszczowy wieczór, czyli ciężko dostępna, tak więc skorzystamy ze zwykłej mąki mąki. Nie mam pojęcia, co to za mąka, bo już jest przesypana, ale stawiam, że to jakaś czterysta pięćdziesiąt luksusowa, pięćset pięćdziesiąt tortowa, dziewięć tysięcy, shot with Xiaomi, dziewięć mi, quadruple koronawirus dziewiętnaście. Śmieszne. Teraz jest czas, żebyście napisali w komentarzu ha ha ha. Śmieszne. Zgadnijcie, co jeszcze nam będzie potrzebne w przepisie na pizzę. Oczywiście, że pomidory. I to nie jeden, a dwa. Ile tych pomidorów? A może zacznijmy teraz. Ile tej mąki? Mąki trzysta gramów nam wystarczy. trzysta. Równiusieńkie trzysta gramów. Pomidorów czterysta gramów. Albo wiecie co, ja wam po prostu to podam w opisie, bo ja się zajebię tymi numerami i będą totalnie oderwane od rzeczywistości, więc w opisie będą. Ale wykorzystacie dwa pomidory. Takie o, jak papież. Jak papież Polak. Co jeszcze nam będzie potrzebne na tej pizzy? Oczywiście lokowanie produktu, prawda?
Dzisiejszym lokowaniem produktu będzie sok sto procent. A może przeczytam od góry do dołu. Nowe, wygodne opakowanie do ostatniej kropli, tysiąc dziewięćset trzydziesty szósty, Tymbark, sok sto procent, jabłko, źródło witaminy C, sok jabłkowy sto procent zagoszczonego soku jabłkowego z witaminą C. Kropka. A więc dzisiaj będę czytał wam skład soku Tymbark. Muszę was zawieść, ale to się nie stało w tym odcinku. Teraz będę go pił, bo jest pyszny. Chciałbym, żeby ktoś mi zapłacił i będę wam reklamował wtedy tak produkty. A S M R dla ubogich. Znaczy tak z tego zrobię mono, bo mi nagrywa źle, bo nie umiem ustawić, żeby było dobrze. Tak więc, gdy już mam omówioną kwestię lokowania produktu, ser, mozzarella. Jest coś bardziej włoskiego niż mozzarella? No pewnie same Włochy. Włoska flaga, spuścizna narodowa, hymn, Fiat. Może go nie wymieniajmy. Ale w każdym razie mozzarella. Blisko, szybko, wygodnie, żabka, polecam. Ale włoska pizza, włoskie pomidory, to również bazylia. Bazylia suszona da radę, ale... O, tak. Ja nie włączyłem muzyki. Ja jestem zmęczony. Przepraszam. Mamma mia, nie włączyłem muzyki. Przepraszam. Co jeszcze jest tak włoskiego? No oczywiście bazylia, proszę państwa, bazylia. O, pięknie. Bazylia zostanie wykorzystana na każdym etapie, poza robieniem ciasta. Bazylii użyjemy przy sosiku, bazylii użyjemy przy samej pizzy. Dbajcie o swoją bazylię, bo przyjdę i was znajdę. I podleję wam bazylię i zabiorę wam ją do siebie. Rozumiemy się? Rozumiem. Czy pytam się, czy się rozumiemy? Ba- bazylia, co o tym sądzisz? Chyba bazylia jest ok z tym statementem. Przyda nam się też czosnek, muszę go znaleźć. Mam czosnek. Czosnku trzy ząbki nam się przydadzą tak naprawdę. Mam całą główkę i nie mam pojęcia, skąd ona jest, ale jest k***a wielka. Mam całą główkę, ale nie mam pojęcia, skąd ona jest, a jest przeokropnie wielka. Chciałem powiedzieć coś innego, znaczy chciałbym. Nasuwa mi się na język coś innego, ale nie wypada, abym używał takiego słownictwa. Jest to niegrzeczne i niekulturalne. Nie używajcie takiego słownictwa. Skorzystamy też oczywiście z przypraw, sól i pieprz i to w sumie tyle. No i oczywiście nie zapominajmy o magicznym składniku, czyli o oliwie. Znaczy cała pizza jest magiczna i wszystkie składniki są magiczne. Ponieważ robimy włoską pizzę, to mam grecką oliwę z Lidla. Hania, Kritis, Hog, oliwa z oliwek. Nada się, robiłem gituwa. W ogóle jestem waszym glutenowym chłopcem, a zapomniałem o najważniejszym składniku robienia glutenu. Drożdżach. Drożdże piekarskie, prasowane piekarskie, drożdże lasowane. Sam nie zabijaj mnie, proszę. O, nie, nie zabijaj mnie, please.
Pekárske droždie lisované, rabí Lúfer.
Ile tego powiem wam w opisie, żeby nie było lipy. Dogadamy się. No i bardzo ważnym składnikiem naszego programu, punktem, ale składnikiem też możemy być, jesteśmy programem kulinarnym, jest oczywiście czytanie książki. Wprawione oko już widzi, co tu mam, co jest w tej ręce, co jest bardzo bliskie naszym sercom i rękom, bo jest ten cały wirus, siedzimy w domach i jestem pewien, że naprawdę jest to wam znany temat. Pornografia, w tym wypadku pornografia Witold Gombrowicz. I nie będzie to sextape Witolda Gombrowicza, a jego książka, chociaż jak macie. Wydawnictwo literackie zamieściło taką krótką notkę na tyle tej oto książki. Przytoczę wam, o czym pornografia jest. Prowokacyjna, zmysłowa fascynacja dojrzałości niedojrzałością ukazuje parę przeciwieństw tak charakterystycznych dla Witolda Gombrowicza. Dzieło tłumaczone na wiele języków zdobyło uznanie na całym świecie. Na stałe weszło do kanonu literatury dwudziestego wieku. A zapytacie się mnie, Juliusz, co wspólnego ma Witold Gombrowicz i Włochy? Otóż odpowiadam wam absolutnie nic. Poza tym, że przetłumaczono na przykład tę książkę na język włoski i nazywa się ona La Pornografia. Chyba tak to się wymawia albo czyta. Szukałem, wpisałem w Google Witold Gombrowicz Włochy i nie wyskoczyło mi totalnie nic, więc mam nadzieję, że nie sprzedaję wam teraz jakichś kłamstw, tak jak jedyna słuszna. Tak więc zaczniemy od wyrobienia ciasta, które sobie odczeka. Czasy też będą w opisie. Tak więc zaczniemy od wyrobienia ciasta. Potem zabierzemy się za sos pomidorowy. Następnie zabierzemy się za wyrobienie pizzy. Czyli cały, czyli za całość. Pizzę zrobimy w każdym razie. Ja wam poczytam książkę i będzie git. Git? Git. Witam was w mojej kuchni ponownie. Na samym początku naszej podróży wykorzystamy dwadzieścia mililitrów lekko ciepłej wody oraz dodamy do tego piętnaście gramów świeżych drożdży. Jeśli tak jak ja macie drożdże, które są zamrożone, ale nadal świeże, możecie tak zrobić. To pamiętajcie, że po prostu więcej troszkę czasu drożdże będą potrzebowały, żeby dojść do siebie, ale żaden problem, żeby je wykorzystać, bo na przykład protip, nie trzymajcie świeżych drożdży w folii, ponieważ lubią sobie spleśnić, zagrzybieć, zgnić, w ogóle się popsuć i niefajnie wtedy jest. Ale nie przejmujcie się. Teraz skupimy się na cieście do naszej pizzy. Wykorzystamy tutaj trzysta gramów mąki. Będziemy też potrzebowali jednej łyżeczki soli, sto dziewięćdziesiąt mililitrów wody oraz jedną łyżkę oliwy. O różnicy pomiędzy łyżką a łyżeczką opowiadałem w poprzednim filmie, a także opowiadałem wam, jak korzystać z wagi i jak idealnie odmierzyć na przykład te trzysta gramów mąki, co jest bardzo ważne, aby trzymać się tych miar, dopóki nie jesteśmy na tyle gibcy w tej sztuce kulinarnej. Trzymajmy się tych miar. Przyjdzie czas na kombinowanie, na własne pomysły. Będzie dobrze.
Zaczniemy od tego, że do dwudziestu mililitrów ciepłej wody rozpuścimy drożdże, czyli nasze piętnaście gramów drożdży. Dodamy troszeczkę cukru i dwadzieścia gramów mąki. Wymieszamy to wszystko bardzo dokładnie i odstawimy na jakieś piętnaście minut. W tym czasie możemy przesypać mąkę, możemy już zająć się naszym sosem, bo sos będziemy nakładali zimny, więc w sumie nie musi być on ciepły, tak? Gdy drożdże znajdą się w wodzie, albo dolejemy wody do drożdży, musimy je rozmieszać. Zabierzmy się teraz za ciasto już samo w sobie. Wymieszamy tutaj teraz dwieście osiemdziesiąt gramów mąki, sól, sto siedemdziesiąt mililitrów wody, łyżkę oliwy oraz ten cały wyrośnięty zaczyn, który przygotowaliśmy wcześniej. Mąkę możemy przesiać, dzięki temu będzie nam później się wyra-, wygodniej wyrabiało. Teraz dodamy sto siedemdziesiąt. Wiecie co, nie chce mi się. Oto nasz piękny, wyrobiony gluten. Teraz musimy tylko naoliwić miskę i zostawić na jakieś półtorej, dwie godziny. W tym czasie możemy sobie przygotować sos. Do sosu będziemy potrzebowali trzech, czterech ząbków czosnku, który pokroimy w miarę możliwości cienko. Jest tam dosyć tępy nóż, więc będą to dosyć grube kawałeczki. A każdy kroi jak może tak naprawdę. Będziemy potrzebowali trzech łyżek oliwy, no i oczywiście pomidorów. Pokrojony czosnek trafia do rozgrzanej oliwy. Pamiętajcie, że musi być rozgrzana, bo no serio, na zimnej nie ma co pracować. Sos zostawiacie w spokoju na jakieś czterdzieści minut, porządnie go wymieszajcie. Zostawiacie go dopiero w momencie, w którym zaczyna się gotować. Dajecie wtedy na dużo mniejszy ogień, na tak zwany wolny ogień. No i cóż, no i sosik się robi. czterdzieści minut mniej więcej około potrzebuje, żeby się zredukować pięknie. Później go blendujemy, dajemy sól, pieprz, jeszcze więcej bazylii. No i wszyscy jesteśmy szczęśliwi. W naszym domu pięknie pachnie pomidorami, bazylią, miłością, włoską muzyką, spokojem, chillerą i utopią. To jest właśnie moment, w którym przechodzimy test na włoskie obywatelstwo. Mianowicie w koszuli białej, tudzież różowej w moim wypadku, będziemy blendować sos. Zanim do tego przystąpimy, dodajmy jednak trochę pieprzu, troszeczkę soli. Gdy skończymy już blendować sos, odstawmy go aż wystygnie, bo będziemy nakładać na pizzę sos zimny. A dlaczego to? Po prostu gdybyśmy dodali ciepły sos na surowe ciasto, jest duże prawdopodobieństwo, że przemokłoby nam ciasto, czego bardzo nie chcemy. I lecimy dalej. Ostatnim elementem w tej naszej dzisiejszej piekarskiej przygodzie jest już samo przygotowanie pizzy. Pieczemy w maksymalnie możliwej temperaturze, jaką możecie osiągnąć w swoim piekarniku. Piekarnik nastawiacie na takie pół godziny przed wyjęciem ciasta z miski i wyrobieniem go już na gotowy placuszek. Tak, żeby piekarnik był gorący, blacha czy kamień, w który tam w środku jest też, żeby był gorący. No i co? No i później robimy pizzę. Witam Was więc w moim kąciku poetyckim. Przytoczę Wam fragment książki Witolda Gombrowicza o tytule Pornografia. Książka, tak jak już wcześniej wspominałem, to prowokacyjna, zmysłowa fascynacja dojrzałości i niedojrzałością. Ukazuje parę przeciwieństw tak charakterystycznych dla Witolda Gombrowicza. Właśnie tak opisuje tę książkę wydawnictwo literackie, które wydaje bardzo ładne wydania, takie jak to właśnie w kropeczki. Mam ich dosyć dużo, bo dostałem kiedyś od kogoś ważnego dla mnie.
Mam tutaj na przykład zakładkę w tej książce. Jest to pięćdziesiąt koron czeskich, pieniądz, który aktualnie nie da się tym płacić w Czechach. Kiedyś się dało, nie wiem dlaczego już się nie da, ale wycofali ten banknot. Przejdźmy zatem do Gombrowicza. Zaczniemy od strony sto dwudziestej. Z tego względu, że nie czytaliście tej książki i też nie zaczniecie raczej jej czytać, a że nie przeczytamy jej całej podczas naszego krótkiego seansu z pizzą, nie ma sensu, abyśmy zaczynali ją od nowa. Tak więc Witold Gombrowicz, pornografia, czytam dla was to ja, Juliusz, pewnie już mnie znacie, trochę pewnie mniej niż Witolda, bo Witold jest trochę bardziej znany ode mnie, ale tak tylko troszeczkę, tak troszeczkę bardzo, bo to Witold, a nie ja. Tak więc pochylenie, a więc Fryderyk watę, Karol miednicę i flaszkę ze spirytusem, a Henia lampę, ale to pochylanie się ich we troje nad jego poranionym udem wydzierało się niejako tym przedmiotom, które trzymali i było już tylko samym pochylaniem się nad nim, a lampa świeciła. Potem Wacław zamykał się z nim i wypytywał, pojednawczo lub z groźbą, ale niższość chłopca i jego ciemność wraz z jego wiejskością były jak automat. I powtarzał wciąż to samo, że rzuciła się, gryzła, a on co miał robić? I przyzwyczaiwszy się do pytań, zadomowił się w tych swoich odpowiedziach. Pani dziedziczka mnie gryzła, przecie są ślady. Gdy Wacław powracał z tych indagacji, wycieńczony jak po chorobie, Henia przysiadła się do niego i była z nim cicho i wiernie towarzysząca. Karol zaś nakrywał do stołu albo przeglądał stare ilustracje i gdym patrzył się na nią, usiłując widzieć ją z Karolem, przecierałem oczy, nie mogąc rozpoznać podnieceń, które już nie podniecały. Wypierałem się własnego szału. Nic między nimi. Nic, nic, nic. Ona tylko z Wacławem, ale za to z tym, jaka zachłanna, co za apetyt, jaka żądza straszna, jak ona łapczywie do niego się zabierała, niczym mężczyzna do panny. Przepraszam, nie mam na myśli nic złego. Chcę powiedzieć tylko, że z nieposkromioną lubieżnością dobierała mu się do ducha, iż pożądała jego sumienia, że jego że jego honor, odpowiedzialność, godność i wszystkie związane z tym cierpienia były obiektem jej żądzy, że łakomiła się na wszelką w nim straszność, aż wydawało się, iż jego łysina bardziej ją kusi, niż nawet jego wąsik. Możemy zaprzestać na stronie sto dwudziestej pierwszej, ponieważ muszę sprawdzić, co z ciastem. Jeśli chcielibyście więcej tej książki, piszcie do mnie, piszcie w komentarzach, a może zrobimy na Twitchu jakiś live, może nie. Pewnie nie, bo nie będziecie pisać komentarzy, ale nie będzie mi przykro. Dziękuję wam bardzo za tę literacką podróż, krótką, lecz treściwą. Był to fragment z Witolda Gombrowicza. Ja teraz napiję się wody, bo pewnie tak jak słychać, chce mi się pić. Dziękuję wam bardzo, że jesteście. Trzymajcie się, trzymajcie się ciepło, trzymajcie się razem. Będzie padał deszcz, a jak deszcz pada, to fajnie jest. I się tak klap, klap, klap. Mogę wam też przeczytać Willego Ollinsa.
Wally Ollins, podręcznik brandingu. Definicje w brandingu. Jak prawie wszystko w brandingu, także terminologia ciągle się zmienia. Do mniej więcej lat tysiąc dziewięćset osiemdziesiątych marka oznaczała produkt na półce supermarketu. Odwoływała się ona zasadniczo do jednej tylko grupy odbiorców – klientów. Kiedy korporacja prezentowała się wszystkim swoim odbiorcom, stosowana była fraza tożsamość korporacyjna. Wiele lat temu w książce The Corporate Personality napisałem, że osobowość korporacyjna jest duszą, publiczną maską, duchem organizacji manifestowanym w zrozumiały dla odbiorców sposób. Napisałem wtedy, namacalną manifestacją osobowości korporacyjnej jest tożsamość korporacyjna. Ta ostatnia jest więc osobowością korporacyjną, która jest świadomie pielęgnowana i rozwijana. To był ten ziomek. A to byłem ja, a to byliście wy. Dzięki wielkie. Trzymajcie się. Okej, na razie, pa. No i słowem końca chcielibyśmy wam dzisiaj podziękować za tą przyprawę kulinarną. Jest ze mną mój Cezary, który jest zmęczony dosyć, bo wrócił z działki, ale jest bardzo szczęśliwy, bo dostał troszeczkę pizzy. Tak. I cóż, i mówię, dziękuję wam bardzo, że byliście dzisiaj ze mną. Dziękuję Cezaremu, że jest w ogóle ze mną, bo jest najlepszy na świecie, najładniejszy i najmądrzejszy i lubi do siebie patrzeć tam w komputerze. Tak, Cezarku? Możecie mi pisać w komentarzach, że skończyłem się zanim zacząłem. A co do pizzy, to pamiętajcie, że oliwa jest waszym super przyjacielem i możecie lać, a nawet powinniście ją lać w dużych ilościach na pizzę. To było na tyle z naszej strony. Cezary mówi papa. Powiedz papa. Zrobisz chów? Zmęczony jesteś, no dobrze. No. To papa. Papa.